Ja pierdolę, ten pedał przyszedł. Dobra, lecę, chłopaki.
Elo.
My wyszli.
<laughs> Poszli się ruchać. Pedały.
Nevermind. Wydawało mi się, widziałem 70 dźwigu.
No jest 70. Pokonałem każdego przeciwnika. Rozjebała mnie grawitacja.
Powiem ci tak, masz w ekwipunku pierścień, co nie? Weź go załóż. Tak na wszelki.
Ja pierdolę. No pojebie mnie. Już nie mam tych dusz.
Błagam, nagraj to. <laughs> Nagraj to, błagam.
Już nie mam tych.
O. Dokładnie
A tam nie jest ten taki.
Nie rozumiem, o co chodzi ludziom, że grają na range'owe topy, że narzekają. Ja
Sklej mordę, sklej pizdę, sklej... Nie odzywaj, nie potrzebuję więcej, wystarczy, sklej mordę.
Ja gram i wygrywam, nie wiem, o co wam chodzi.
Odpalicie streama.
Wiecie, jak to się profesjonalnie nazywa?
Bycie pedałem.
Dominik zawsze tylko...
Ale jakbyście byli chętni, to fifka jest za 95 zeta na przecenie.
Prędzej to bym sobie plastikowego kolegę kupił za te 95 zł, nie? Niż zagrał w FIFA, naprawdę.
Plim, plam, plom.
Sklejmy kurwę.
Powiem ci. Historia prawdziwa. Parę dni temu odbijaliśmy Tytanem, Margonem, klanowo. Tak, na voice było na Discordzie, na kanale. Prawie 40 osób się zeszło z klanu całego, nie?
No.
W jednym momencie. Druga w nocy, prawie 40 osób na voice. I odbijamy, i wpierdalamy się tam tymi kontami. Nie dość, że my z pierwszych dwóch dziesiątek ustawkowych, czyli pierwszych dwóch składów ustawkowych, to byliśmy na jednym, max dwóch kontach, żeby nie pobanować ich. A te dalsze co były, to <laughs> na przykład taki Damianek, co tutaj był. <laughs> To prawie dwie dychy, dwa składy swoich muciaków pierdolił.
Pierdolę.
W pewnym momencie Na mapie jest ograniczenie do chyba 120 kont, czy coś takiego na mapie z Tytanem.
Just local boys being rounded up and pressed into action.
No
If we go in quick,
to dobiliśmy do 70 kont, nie? Ja rozumiesz? Druga w nocy, a przeciwnicy widzą. Gracze na mapie 70, nie? I ich 11.
To się musieli zestrać.
Mówię, kurwa, termopile im zrobimy. Co najlepsze, to się bijemy, odbijamy, nie? A mi na Spotify włączyłem jakąś playlistę. Ja no nie wytrzymałem, bo czegoś spokojnego słuchał, bo zasnę, nie? I włączyłem Daj kurwie miodu playlist. A część z tych gości mam na Discordzie w Enemy. I wysyła mi taki te cosmic screeny i takie, o kurwa, kobujowa muzyka. Tam 4 osiemnastki tylko.
Hit it just fine. If there's four of us, I mean.
Y'all think it's worth the risk?
It's a bank, Arthur.
So?
Dobrze, że dziś środa, a nie jutro jak wczoraj.
To? What the fuck?
Dominik, to jest
Co?
O Boże,
Jakby...
Jeszcze raz?
Nie, jakby wiem, rozumiem, co powiedziałeś, ale holy shit.
Nie wiem, czy wiecie, kto to jest Judy Alvarez.
Nie.
Niezbyt.
Ale bardzo bym chciał, żeby mi usiadła na mordzie.
Tak?
Tak.
Ja chcę, żeby mi inna Judy usiadła na mordzie, ale nie Alvarez.
Jaka Judy?
<laughs> Judy Hopps.
<laughs>
Dobrze, że od razu wiedziałem.
O matko.
Tak.
Dlatego, że ostatnio rozmawialiśmy.
I
Mamo, Malzahar mnie łączy. Co? Malzahar mnie łączy. Nie.
Wiesz, że to okno, co masz w pokoju, to ono się otwiera, nie?
No nie mam okna w pokoju.
Dzisiaj masz kurwa okno w pokoju. <laughs> Nie, zbejtujesz mnie.
Oho. Irelia, patrz co robi Irelia, patrz co robi Irelia. 1 kurwa 7, 1 8, 1. Czego to jest tak?
1,8.
Widziałeś, ile ona tu zrobiła? Mając takie kurwa staty?
To jest 1-8 i 1-4 się z nimi bije. W tym na tego 0-8.
Żygać mi się chce.
Odrażający czempion.
Na. Bartek by tu przyszedł i powiedział, nie, normalne, to jest spoko.
Nie no, balans.
Bartek mi napisał Domin w razie co. To nienormalne. Bartek nas słyszy. Ja pierdolę. Ej.
Nie. Puść, no ale to jest jeszcze kawa.
Jak on nas słyszy? Ej, boję się.
Ale co, ono z Ireli pisze?
Właśnie, ziom mi napisał, Domin w razie co, to nienormalne, więc spoko.
O kurwa, nie, koniu, przepraszam!
Bierz konia. Ha!
Ocuć, ocuć, ocuć.
To znaczy...
<laughs> Koń zwalony.
Koń zwalony. <laughs>
Ja pierdolę, przepraszam.
No i tę gałkę to też tak leciutko, wiadomo.
I tym silnym, tak?
Mhm. Nie, po prostu tym zwykłym atakiem, tylko musisz być blisko niego i od pleców, nie?
Michał nie musi się leczyć, bo on ma i tak tylko pół hitboxa normalnej postaci, więc...
Dawaj.
Wyjebany.
O kurwa, <laughs> coś ci nie wyszło.
O!
Kurwa!
Fajny enemy, no.
Delikatnie rusz gałką. <laughs> Nie wiem.
Chuj, 10.
Dobra, widzę, że jak wy będziecie odpowiadać, to chuja z tego będzie. Teraz się słuchasz mnie.
No właśnie o tobie
O Boże.
Idziemy, Michał.
mówiłem.
Dobra, tych pierdol, Michał, z nimi nie walcz, bo to są chuje.
No.
Dobra.
O tych też, jacyś kosynierzy.
Mają patyki.
No. I jego napierdala już, nie?
Zaraz przyjdzie.
Przypierdol, jeszcze raz. No!
On mnie ujebał!
Zaraz drugi
A tu
Nie, teraz unikaj.
przyjdzie.
jest drugi!
Teraz unikaj, jakby ich jest dwóch. Teraz się ulecz.
O!
A.
Gdzie to wygląda, no.
Aj, aj, aj.
Ugryzie cię patera.
Pierdol, a teraz unik, bo ich dwóch jest. Wycofaj się.
No.
Pierdol, no! Kurwa. Tych grzybów nie musisz bić.
Da się tego gałę po cichu zrobić? Chyba nie.
Nie no.
Spróbuj.
Chyba nie.
No jasne, że się da. Biegnie do ciebie, unik, unik.
No
Dobra.
Ale ci zakurwił.
zrobiłem!
Jeszcze jeden unik. Unik, o, bieg. I teraz mu przypierdol.
Cios, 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 teraz cios.
No!
No naprawdę?
Michał, uniknij to!
O, ale się wgryzł.
O, dobrze, odepchnąłeś go. Nice. No i widzisz, kurwa, będziesz się słuchał tego patałacha, co ci podpowiada.
Wiecie, jak się nazywa smutna kawa? Depresso, <laughs> ha, ha, ha. A wiecie, jak się nazywa szybka kawa? Ekspresso, ha, ha, ha. Ja pierdolę.
Kurde, ja myślałem, że fast presso.
Lubicie kiełki?
Nie wiem.
Lubimy? To co lubimy?
Kiełki.
Kiełki?
Kiełki.
Kiełki. Ale kiełki czego?
Na przykład rzutkiewki.
No wiem, że kiełki, ale...
No rzodkiewki, kurwa, zjebie.
Wiem, bo mi kurwa napisał na priv. Ja powiedział kiełki, ja się zapytałem kiełki czego, a Mikołaj na priv kiełki.
Napisałem mu kiełki i zaraz pod tym rzutkiewki.
No nie wiem, nie jadłem chyba nigdy.
Jadłeś kiedyś?
<laughs> Rozmowa chuja z butem. <laughs>
O kurwa.
Nie. Nie jak... Nie, nie jadłem kiełków nigdy.
<laughs> Kogo?
Zajebiście, zaraz przysięgam.
Kogo? Ale jakie kiełki?
<laughs> Jadłeś?
<laughs> Co?
Chyba każdy z nas swoją własną rozmowę prowadził, nie?
O.
Mam się przygotować na jakieś pierdolnięcie muzyki albo innych efektów.
Na początku może.
Nie. No ale ty i tak skipujesz, jest tylko kamieci. I tyle.
CryEngine.
<laughs> No dosłownie tak jest. To jest jeden w jeden.
On nie kłamie.
Ceny game.
No.
EA Sports in the game.
O.
<laughs> It's in the game.
Ceny game.
Takie.
Idziesz do dołu.
CryEngine.
Wracała dzisiaj Iza z Rzeszowa na ten? Wolę?
No.
Ja mijałem chyba.
Może, kurwa, wczoraj jak jechałem za wami, to normalnie szlak mnie trafiał przez chwilę.
Za kim?
Za Izą Mikołajem.
A.
Myślałem, że je popierdolisz, miałem trąbić, kurwa, nie? Lewy był pusty. No przepuść, kurwa, mnie na lewy. Normalnie, szybciej z tą lodziarnią. No, naprawdę, już na ostatnich światłach to myślałem, że mnie popierdoli.
Jakbym nie wiedział, że wy siedzicie w tym samochodzie, to bym tak napierdalał, kurwa, Jeremym klaksonem, że...
<laughs> No i po co mi to piszesz? Zjebany jakiś jesteś, czy co? Coffee CryEngine napisał na
Kurwa, cicho, błagam.
Chyba i tak.
Nie, pięknie, pięknie kosisz te słówki.
<laughs> Punkty czaisz. O kurwa.
No tego też O kurwa, mać. Aś.
Dzisiaj w robocie u mnie informatyk był, bo mi coś tam na kompie montował. Powiedział, że fajne hasło mam. Kurwa, nawet nie wiedziałem, że oni znają te hasła.
Jakie masz hasło?
Kochać policję 997 dwa wykrzykniki.
Przypierdol mu, Adrian. Dobrze. No, a nie, to... Ale możesz mu też obrażenia zadawać, to wtedy szybciej umrze. Które podejście tak z ciekawości? Żebym wiedział, na czym stoję, jak daleko mogę podejść. Które podejście?
High sitting.
Widzę, że wystarczające podejście. Ale zazdroszczę, że nie mam tego. Też bym pograł w Elden Ringa, tak dobrze się bawicie. Drugi unik, drugi unik!
Chuj w umiejętności, same twoje rady wystarczą.
No, w końcu się sama zapierdoli, jak będzie tyle tego słuchać.
Wiecie co, panowie, uświadomiłem sobie ostatnio dosyć przykrą rzecz, ale ostrzegam, że to nie jest dla słabych uszu. Technicznie rzecz biorąc, okej?
No.
Technicznie rzecz biorąc, jesteśmy góralami. Miałeś to myśl wcześniej, że jesteś góralem tak naprawdę?
Nie, ale to jest coś, co mam mocno wyjebane.
Ja dopiero ostatnio.
A to ci przeszkadza,
Mnie to przeraziło. Mnie to przeraziło.
Przeszkadza ci to hej? Czy nie hej?
Nie, skądże panocku?
A Adrian, mogę ci dać takiego tipa, że
Co mówicie? Nie rozumiemy, powtórz.
Jak widać bardzo
Nie no, Instalando. Jakby... Myślę, że można się domyśleć.
Instalacja The Overwatch.
Można się uczyć hiszpańskiego.
S, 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 Instalando. Ja...
Coś to kurwa zrobił, powiedz ty mi.
O, kancelaria jakaś prezydencka, czy jaka to może być?